Tomasz Szmydt kolejny raz szokuje. Tym razem były sędzia sądu administracyjnego wziął na celownik ministra sprawiedliwości Waldemara Żurka i ujawnił kilka wstrząsających informacji z życia ministra. Czy ktoś taki jak Żurek powinien piastować tak wysokie stanowisko? Posłuchajcie! Prosimy o łapkę w górę i udostępnienie, ponieważ nasze treści mają regularnie ucinane zasięgi. Dziękujemy, że jesteś z nami.
Tej pani, co sprzątała u niego narodowości ukraińskiej. No wydaje mi się, że to jest ważniejsze od tych 12 nieruchomości Żurka, nie wiadomo skąd, żeby wejść w sprawy prywatne Żurka.
No państwa.
I tej pani, co sprzątała u niego narodowości ukraińskiej.
No właśnie, czy wchodzimy w to? Powiemy?
Wiesz, no wydaje mi się, że to jest ważniejsze od tych 12 nieruchomości Żurka, nie wiadomo skąd się wzięły one i skąd się wzięły pieniądze u Żurka na te 12 nieruchomości.
No. 12 nieruchomości.
No wiesz, taki...
No, ciekawe, czy to znowu będzie burza o to, że znowu tutaj...
Nie, te 12 nieruchomości to krąży, tam CBA wokół tego węszyło, ale jakoś tam sprawę wyciszono. Natomiast o wiele bardziej jest niebezpieczne to, że no rzeczywiście pani narodowości ukraińskiej stała się żoną ministra sprawiedliwości Waldemara Żurka i wychodzą no takie dość nieciekawe powiązania z wywiadem wojskowym ukraińskim, czyli HUR w skrócie.
No.
No i to jest rzeczywiście mocno zastanawiające.
No tutaj pytanie jest oczywiście, dlaczego to jest ważne. No wiemy dlaczego, dlatego że wywiad banderowców starało się przez te wszystkie lata znaleźć klucze wejścia i ciekawe, czy znaleźli. I tu nie chodzi tylko o to, nie wiem, o sprawę jakiegoś przemytu, bo i takie informacje, bo takie też informacje się pojawiło, ale ustawienie przez wywiad ukraiński swojego człowieka w osobie Waldemara Żurka jako ministra sprawiedliwości, to jest pytanie, czy poprzez te układy z nią, ten układ z nią, on po prostu zgodził się na współpracę.
To też było, to też było. Jaki układ? To małżeństwo. No zakochał się.
A, zakochał się.
No i co? No, widzisz.
Ale mieliśmy nie wchodzić w życie prywatne, tylko problem jest to, że życie prywatne ministra sprawiedliwości.
Ministra, tak, sprawiedliwości to już nie jest do końca jego życiem prywatnym, niestety.
No, ale czy wywiad ukraiński...
Waldek, wybacz, ale to muszę poruszyć.
No właśnie, no, panie ministrze, no ja nie jestem z panem na ty, kolega jest, był, więc...
No tak. Znaczy był już, ale byliśmy na tym. <laughs> Teraz nie wiem. Jeszcze nie rozmawialiśmy.
Słuchaj, nie możemy tego zaprzeczyć, że Tomasz Szmydt i Waldek Żurek się znali i znali dobrze. Mówiliśmy o tym Państwu w ostatnich dwóch odcinkach właśnie na fali wydarzeń, gdzie mówiliśmy o tym, że cała burza się zaczęła. Ale dzisiaj musimy zadawać pytanie, ponieważ banderowcy coraz bardziej chcą wejść w układ rządzący w Polsce, czy właśnie Ja wolę nazywać to układ niż małżeństwo, bo tak to wygląda, że jeżeli faktycznie chór miałby wpływy w osobę ministra sprawiedliwości w Polsce, co to by znaczało?
Znaczy wiesz, ale to nie jest pierwszy polityk, którego można podejrzewać o mocne kolaborowanie z jakby nie było obcym wywiadem. Ja tutaj Kowala choćby wspomnę, ale można też wymienić parę innych nazwisk. I tutaj rzeczywiście jest pole do działania dla Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego do sprawdzenia tych ludzi. No każdy człowiek, który zajmuje stanowisko tak ważne, minister taki, owaki, no wymaga sprawdzenia kontrolnego, zwłaszcza że w sytuacji, kiedy Żurek będzie miał dostęp do informacji niejawnych, jako sędzia miał ten dostęp do informacji niejawnych, a teraz jako minister sprawiedliwości niewątpliwie też ma ten dostęp, bo nie mam żadnych informacji, że coś mu zostało cofnięte, pomimo tego, że zrzekł się stanowiska sędziowskiego, ale jeżeli zrzekł się stanowiska sędziowskiego, to powinien przejść normalny tryb sprawdzający przed przyznaniem tego dostępu. Można też to w trybie rozszerzonym, jeżeli pojawią się jakieś wątpliwości, przeprowadzić. No i wtedy można prześledzić zarówno źródła finansowania, jak i też kontakty. No ja widziałem, jak takie sprawy się robi, czytałem akta konkretnych ludzi, jak byli sprawdzani w sytuacji, kiedy odbierano im na przykład dostęp do informacji niejawnych i to wystarczyło na przykład jakieś tam problemy z alkoholem, z narkotykami, leczenie u psychiatry. Wystarczyło na przykład związek z paniami, które później się okazały miały powiązania z jakimś obcym wywiadem. To nie trzeba było tego udowadniać. To wystarczyło tylko podejrzenie, że ten związek był, tutaj dowody mamy, a te panie rzeczywiście współpracowały, no już na tym przykładzie zostańmy, współpracowały z obcym wywiadem i to już była przesłanka do cofnięcia dostępu do informacji niejawnych.
No to. Ja pytałem cię, czy według ciebie Tusk wiedział o tym, że ty i Waldek się znacie.
No według mnie nie wiedział.
Nie wiedział, ale pytanie jest, co myśli teraz, że ta burza właśnie wybuchła?
Wiesz co, co Tusk myśli? Tusk... <laughs> Co on myśli?
No, czy on żałuje już w tym momencie, czy on powiedział, ha,
Znaczy, wiesz, może ma jeszcze jednego haka na Żurka, no bo Żurek jest takim człowiekiem od brudnej roboty, wiesz, no tak teraz jak te rozporządzenie, które wprowadził, że ma być już zlikwidowany system losowy sędziów, czyli maszynka do losowania ma, z ziobrolotek ma zostać wyłączony, jeden sędzia ma być z losowania, a dwóch ma być tak z nadania, że tak powiem, tych najbardziej uczciwych z uczciwych, oczywiście w cudzysłowie.
jeszcze jedną nieruchomość. Ziobrolotek. No tak. Mhm. Tak, oczywiście.
Ja wiem, jak ten system działał w Wojewódzkim Sądzie Administracyjnym, bo tam ziobrolotka nie było.
I w niektórych sprawach no, dobierał prezes przy pomocy przewodniczącego wydziału odpowiedni skład, co gwarantowało odpowiedni wyrok. No niestety tak to się działo. Czyli powrót do tego, co było kiedyś, tylko w skali ogólnokrajowej, a nie w skali sądów, administracyjnych sądów.
No, proszę Państwa, to jest niezwykle ważna rewelacja, którą słyszeliśmy przed chwilą od Tomasza, bo wiemy, że ten system był w związku z tym niesprawiedliwy. No bo można powiedzieć, że jeżeli wybrany skład jest po to, żeby zapadł taki wyrok, a nie inny, to znaczy, że osoby, które poszły do sądu, nie mogły liczyć na to, że sąd jest sprawiedliwy, niezawisły, bo nie było.
Ale ten, kto poprosił prezesa sądu o taki, a nie inny wyrok, mógł liczyć na wyrok sprawiedliwy dla siebie.
A
Jak w kraju, w którym ministrem sprawiedliwości jest człowiek o tak wątpliwym życiorysie, ma być normalnie? Czy Donald Tusk celowo obsadził Żurka w tej roli do wykonywania brudnej roboty? Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o słowach Tomasza Szmydta.